Cześć dziewczyny! Często nie zdajemy sobie sprawy z tego, jaki wpływ mają na nas kolory, a mają ogromny. W trendach pojawiło się dużo nasyconych kolorów, takich jak zielony, różowy, pomarańczowy czy niebieski. Wśród nich wiodącym jest właśnie kolor pomarańczowy. Kolor ten czasem nas przyciąga i intryguje, a innym razem zaś odpycha. Kolory wpływają na nasze samopoczucie i zachowanie, a także na podejmowanie decyzji. Są potężnym takim narzędziem komunikacji. I dziś odczaruję kolor pomarańczowy. Zdradzę, kto najchętniej będzie sięgał po ten kolor, kto korzystnie będzie w nim wyglądał oraz z jakimi kolorami lubi się łączyć. Nie zabraknie też nowości od polskich marek. Nazywam się Ela Chrzanowska, na co dzień łączę ludzi z ubraniami. Oglądasz mnie po raz pierwszy i czujesz ze mną chemię, to wciśnij dzwoneczek, zasubskrybuj mój kanał, a będzie ze mną na bieżąco. Po więcej inspiracji oczywiście zapraszam na mojego Instagrama. Kolory najczęściej wybieramy intuicyjnie. Jeśli jednak poznasz bliżej kolor, to będziesz mogła świadomie korzystać z jego działania. Zapraszam Cię dzisiaj więc na randkę z kolorem pomarańczowym. Kolor pomarańczowy to symbol żywiołowości, nowoczesności, spontaniczności, zdecydowania i optymistycznego nastawienia do życia. Ma również bardzo silny związek symboliczny z tym, co ekscytujące. Ta barwa sprzyja również wszelkim pogodnym takim myślom, zwiększa motywację do działania, a także wzmacnia poczucie własnej wartości i pomaga walczyć z kompleksami. Niewskazana jest jednak dla osób, które czują się osamotnione czy zagubione. Kolorem pomarańczowym okrywają się osoby zdecydowane i pewne siebie. Są to najczęściej osoby obdarzone zdolnościami organizacyjnymi, bardzo aktywne, z dużym poczuciem humoru i chęcią towarzyskiej konwersacji. Osoby, które pragną uwagi. Kolorem pomarańczowym określa się również ogień. Stąd ta barwa jest skojarzona z osobami porywczymi i szybko działającymi. Symbolizuje siłę, właśnie pobudzenie i przedsiębiorczość. Ciekawe jest to, że bardzo często pomarańczowy jest wykorzystywany jako ostrzeżenie. Używany jest między innymi w znakach, kamizelkach u robotników, a nawet w strojach więziennych. Ciekawostką jest również to, że u mężczyzn oznacza doznania i zabawa, owszem, ale proza życia i płacenie rachunków już niekonieczne.
Kiedy sięgamy po kolor pomarańczowy? Wtedy, gdy chcemy wzmocnić pewność siebie i poczucie właśnie własnej wartości. Pomoże Ci również rozwinąć zdolność do mówienia bez lęku, a nawet ocieplić emocje. Jest to również takim doskonałym wsparciem w, w trakcie negocjacji biznesowych, aby przyciągnąć do siebie właśnie sukces. Warto wybrać kolor pomarańczowy, jeśli potrzebujemy dodać sobie właśnie energii oraz usprawnić swoje działania. Dla kogo kolor pomarańczowy? Kolor pomarańczowy jest ciepłą barwą w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach i korzystnie będą wyglądały tutaj osoby o ciepłych typach urody, jak wiosna i jesień. Oczywiście, jeśli chcemy umieścić ten kolor przy twarzy. Kolor ten powstaje w wyniku połączenia czerwieni i żółtego, stąd też mamy różne odcienie pomarańczowego. Do ciepłych odcieni możemy zaliczyć między innymi pomarańcza, szafran, kaki, rdza, ochra, tycjan, ugier, mandarynka i wiele innych pięknych odcieni. Jasne odcienie koloru pomarańczowego są idealne dla wiosny, wiosen, natomiast ciemne świetnie korespondują z typem urody pani jesieni. Jeśli nie znajdziesz dla siebie odpowiedniego odcienia, a czujesz chemię z tym kolorem, to możesz zakładać w dolnej części garderoby. Pięknie wygląda również jako akcent w stylizacji. Wciąż nie wiesz, jakim jesteś typem urody i chcesz poznać swoją paletę kolorystyczną? Zapraszam do kontaktu. Z jakim kolorem łączyć? Kolor pomarańczowy lubi towarzystwo innych kolorów. Pomarańcz fantastycznie łączy się z błękitem, tworząc takie niebanalne kompozycje dla kobiet o chłodnym typie urody. W takim przypadku kolor pomarańczowy umieszczamy jak najdalej od twarzy i tutaj świetny przykład Victorii Beckham. Jeśli chcesz modowo narozrabiać, to kolor ten lubi towarzystwo kolorów mocnych, różu. Tutaj pokazuję Wam również na przykładach chust do analizy kolorystycznej właśnie, które wykorzystuję. Nie gniewa się z kobaltem. To jest również piękne połączenie kolorystyczne, energetyczne. Przyjacielem koloru pomarańczowego jest również czerwień. Z fioletem również świetnie się komponuje.
Kolorze pomarańczowym została przypisana łatka mm, koloru sportowego, dlatego też nie jest zalecany do pracy tam, gdzie jest wymagany dress code taki ścisły. Intensywny odcień pomarańczy skutecznie będzie uspokajała właśnie szarość jasna, jak i również granat. Kolory te właśnie wprowadzają równowagę. Kolory o ciepłym, głębokim typie urody będą niezwykle in-, intrygująco wyglądać w połączeniu właśnie z kolorem granatowym. Może jeszcze raz pokażę tak lepiej. Kolor soczystej pomarańczy w połączeniu z osławioną czernią, też mam przykład, bardzo się lubi. Takie zestawienie świetnie podkreśli urodę u brunetek. Również w takim zestawieniu kolorystycznym możemy zmienić proporcje sylwetki. Lekkości ostrej pomarańczy doda natomiast nam biel. W połączeniu z beżem czy też wanilią da niezwykle taki świeży efekt, tym samym podkreśli subtelność i kobiecość. Pomarańcz w dodatkach wygląda bardzo interesująco. Dla przykładu tutaj mamy botki w kolorze oranżu do jednolitej sukienki. Same tutaj zapracują na stylowy wizerunek. Pomarańcz dobrze się reprezentuje we wszystkich takich triadach kolorystycznych, a tutaj dla przykładu może być w połączeniu z fioletem i kolorem lazurowym czy róż z zielonym. Są to odważne połączenia kolorystyczne, które się sprawdzą jedynie u zim lub jesieni. Oczywiście mówię o typach urody. A teraz kilka propozycji od polskich marek. Sukienka inspirowana stylem militarnym od marki Nife jest idealna na nieformalne okazje, jak również do pracy tam, gdzie nie obowiązuje właśnie ścisły dress code. Zgaszony pomarańczowy kolor na pewno się sprawdzi na typach urody jesiennych. Tutaj sukienki wyróżniają, tak jak widzimy, subtelne pagony na ramionach i pas podkreślający talię. Charakteru tutaj sukience nadaje również zapięcie na guziki. Jest idealna dla osób o wąskich ramionach, szerszych biodrach, jak i oczywiście sylwetki klepsydry, ale i też chłopięcej. Kolejna propozycja to wizytowa sukienka o kroju marynarki, w takim soczystym pomarańczowym odcieniu od marki Lavard.
Sukienkę zdobią tutaj metaliczne guziki oraz fason na jedno ramię. To wyjątkowa propozycja, która każdej kobiecie doda takiej pewności siebie oraz podkreśli jej atrakcyjny wygląd. Fason sukienki jest tutaj na tyle ciekawy, że nie wymaga zbyt wielu ozdób. Kolor jest daleko od twarzy, tak jak widzimy, więc tu może każdy sobie poeksperymentować z tą sukienką. A teraz coś dla osób, które nie lubią pomarańczy przy twarzy. Mamy tutaj zjawiskową spódnicę o długości midi od Lidii Kality. Bogato zdobiona kwiatowym nadrukiem w trzy D. Świetnie się sprawdzi na sylwetkach na przykład modelkowych czy o szerszych ramionach. Spódnica uszyta jest z koła, więc pięknie będzie się układała w ruchu. Tu mamy propozycję w połączeniu z limonką i również świetnie się prezentują te dwa kolory ze sobą. I jeszcze pomarańczowy sweter z dekoltem w serek, który możemy dostać w Bialconie. Ażurowy splot świetnie sprawdzi się wiosenną, letnią właśnie porą. Zakładając pod spód cielisty top, sweter sprawdzi się przy wielu stylizacjach, różnych okazjach. Dziewczyny, pomarańczowej rewolucji nie zrobiłam, ale mam nadzieję, że randka z kolorem tym była inspirująca. Spodobał Wam się filmik? Zostawcie kciuka, dajcie znać, co myślicie o tym kolorze, kto ma w swojej szafie, a kto jeszcze się waha. Tymczasem do zobaczenia, do następnego razu. Życzę spokoju oraz pogody ducha.